Minutowy spot Narodowego Banku Polskiego pod tytułem Rezerwy dewizowe zarządzane przez NBP są kluczowe dla stabilności polskiej gospodarki. Podczas wypowiedzi lektora pojawiają się grafiki, mapa Polski oraz państw sąsiednich z animacją podkreślającą wzajemne powiązania, a także skarbiec wypełniony sztabkami złota. Następnie widzimy prawdziwe ujęcia z drona, panoramę Warszawy z olbrzymią polską flagą na pierwszym planie oraz budynek NBP z centrum Warszawy w tle. Całość utrzymana w granatowo-złotej kolorystyce charakterystycznej dla NBP. Finał, okładka promowanej książki z wizerunkiem profesora Adama Glapińskiego, sztabkami złota, polskimi monetami i motywami odnoszącymi się do różnych sektorów gospodarki. Ostatni kadr, złote logo NBP na granatowym tle.
Rezerwy dewizowe to zagraniczne aktywa, którymi zarządza Narodowy Bank Polski, chroniąc gospodarkę i zapewniając jej stabilność. Rezerwy te pomagają w utrzymaniu stabilnego kursu złotego i służą do finansowania deficytów bilansu płatniczego. W czasach kryzysowych, jak globalny kryzys finansowy, ich znaczenie wzrasta. Rezerwy składają się z walut obcych, złota i innych aktywów, które zapewniają Polsce bezpieczeństwo finansowe. Najważniejsze są inwestycje w międzynarodowe papiery wartościowe. Narodowy Bank Polski zarządza rezerwami, dbając o ich bezpieczeństwo i dostępność. Dzięki temu wzmacnia stabilność gospodarki i zaufanie międzynarodowe. Dowiedz się więcej z publikacji NBP. Narodowy Bank Polski w czasie megaszoków ekonomicznych, po pandemii i w kryzysie energetycznym. Historia sukcesu. Wejdź na nbp.pl lub zeskanuj kod QR. Pobierz lub zamów bezpłatną książkę. Narodowy Bank Polski. Od 100 lat dbamy o wartość polskiego pieniądza.